W tym odcinku opowiem Ci o zadaniach, które będą na Ciebie czekały, jeżeli zdecydujesz się budować własną aplikację. Zaczynajmy. Ja nazywam się Bogusz Pękalski i od dwa tysiące siedemnastego roku buduję i utrzymuję się z własnych aplikacji SaaS, a na tym kanale, na Startup My Way, dzielę się swoją drogą oraz poradami dla młodych, ambitnych, początkujących twórców aplikacji SaaS. Ruszajmy do tego odcinka. Więc dzisiaj zajmiemy się wszystkimi zadaniami, które będą czekały Ciebie jako twórcy aplikacji. Wiele początkujących osób w ogóle nie zdaje sobie sprawy, jak dużo tematów jest do zaadresowania. Szczególnie programiści, wydaje mi się, że siadają, budują aplikacje i tyle. Natomiast tematów jest bardzo, bardzo dużo i dzisiaj przez nie sobie przejdziemy. Szczególnie chodzi tutaj o aplikacje, które już mają płacących klientów, tak? No bo jeżeli zaczynamy i nie mamy żadnego klienta, no to możemy sobie siedzieć, sobie budować jakiś projekt gdzieś tam w naszej, w naszej piwnicy, w naszym, w naszym domu. Siadamy do kodu i sobie coś robimy. Natomiast to nie jest zarabiająca aplikacja, tak? To jest raczej hobby, tak? Każdy może sobie usiąść, coś sobie zbudować i wtedy może pominąć te zadania, o których dzisiaj powiem. Natomiast jeżeli idziesz w stronę drogi foundera, drogi osoby, która się utrzymuje ze swojego oprogramowania, ze swoich aplikacji, no to słuchaj dalej. Pierwszym elementem, taką kategorią zadań będzie budowa produktu. No więc budujemy oprogramowanie, więc bez produktu się nie obejdzie. To oczywiście najlepiej wychodzi programistom. Siadamy, budujemy sobie swoje rozwiązanie. Natomiast co się składa tak naprawdę na budowę produktu? Przede wszystkim musimy zdecydować, co w ogóle będziemy budować. Tak? To nie jest takie oczywiste. Czyli siadamy i tak w sumie możemy się zastanawiać, ale co my tak naprawdę mamy zbudować, od czego zacząć. Druga rzecz, budowa wizji i roadmapy rozwoju produktu, tak? Czyli musimy czasami usiąść i pomyśleć, gdzie my chcemy być z tą aplikacją za trzy miesiące, za sześć miesięcy, za dwanaście miesięcy albo za nawet za dwa lata. Kolejna rzecz to jest decyzję, czy budujemy nowe funkcje, czy rozwijamy starsze, czy naprawiamy błędy, które na przykład zostały znalezione, więc taka priorytetyzacja tego, co będziemy robić, no bo wiadomo, czas nie jest z gumy, szczególnie jeżeli jesteśmy solo twórcą, solo founderem, no to nie będzie nam tak łatwo to wszystko zrobić, więc będziemy musieli, musieli zdecydować. Kolejna rzecz, U I, U X, czyli co jest gdzie w aplikacji, gdzie user klika, jak wygląda flow tego użytkownika, jak tak naprawdę ta aplikacja wygląda z perspektywy naszego klienta. A jeżeli pojawią się klienci, no to oczywiście pojawią się bugi, więc trzeba będzie w ramach tej budowy produktu naprawiać różne rzeczy, które które się zepsuły. Kolejną rzeczą jest analiza logów, czyli trzeba będzie patrzeć, czy aplikacja działa sprawnie, dobrze, czy nie lecą jakieś problemy. Może klienci ich nie zgłaszają, ale na przykład coś nie działa i w ogóle gdzieś tam się, gdzieś tam się wywala. Integracja ze zewnętrznymi narzędziami, tak? Czyli chcemy na przykład podpiąć system do faktur do naszej aplikacji. No to musimy wybrać ten system albo kilka systemów, zorientować się, jak ta integracja może wyglądać, jak działa A P I tego systemu, no i w końcu jeszcze to zaimplementować. Kolejna rzecz, faktyczna, no faktyczna praca nad kodem i budowa, budowa tych funkcji, tak? No decydujemy, co budujemy, jak to będzie wyglądało, jak to będzie działało, no ale trzeba usiąść i to faktycznie napisać i zbudować. Refactoring, ulepszanie istniejącego kodu czy, czy testy, no i oczywiście kwestia infrastruktury, wdrożeń, tego całego e, zamieszania związanego z publikacją aplikacji i utrzymywaniem jej. Natomiast budowa produktu to jest tylko wierzchołek góry lodowej, więc kolejną kategorią zadań, z którymi przyjdzie ci się mierzyć, jest support, czyli zadania, zadania supportowe. No i w momencie, kiedy zdobędziemy klientów i oni płacą za to nasze rozwiązanie, no to zaczną się do nas odzywać. Zaczną się do nas odzywać na przykład mailowo, tak? Pytając, czy taką funkcję, której im brakuje, wprowadzimy, czy może nie, albo zgłoszą jakiś błąd, albo będą chcieli porozmawiać, albo będą chcieli umówić się na demo, albo wpisz tutaj dowolny inny powód. Naprawdę klienci, którzy płacą, są w większości mi- mili, natomiast mają często bardzo dużo różnych requestów do nas. No a tak jak mówiłem, nasz czas z gumy nie jest. No i co tutaj się składa na ten nasz support? Więc pierwsza rzecz, taka standardowa, to jest mail, tak? Musimy mieć jakiś mail supportowy. Druga rzecz, jeżeli podamy telefon gdzieś, tak, no to musimy ten telefon potem odbierać i rozmawiać z klientami. W niektórych branżach to jest po prostu must have, tak? Nie ma opcji, żeby na przykład w branży ubezpieczeniowej poruszać się bez rozmów telefonicznych. I ja na przykład cierpiałem z tego powodu, budując polisę w chmurze. Teraz mam mało rozmów telefonicznych, raczej mail, raczej kwestie takie cyfrowe, tak? Czy jakiś Zoom, czy jakiś Meet. Natomiast telefony raczej rzadko, tak? Przy budowie, przy budowie Zanfi. Natomiast wcześniej telefon był ważny. Kolejna rzecz, czat, czat na stronie. Jak już będziemy mieli rozwiniętą aplikację, no to prawdopodobnie wrzucicie sobie czat na swoją stronę, tak żeby klienci bezpośrednio ze strony mogli do was napisać. No ktoś musi monitorować ten czat i ktoś musi tam odpisywać. Kolejna rzecz, e, wszystkie social media, tak? Więc pewnie będziecie mieli na przykład fanpage na Facebooku i tam część klientów też będzie pisać. Profil na, na Instagramie, profil na LinkedInie, jakaś grupa, społeczność dla użytkowników, to też jest popularna rzecz przy aplikacjach, tak? Chcemy zgromadzić tych ludzi w jednym miejscu. Czy to będzie na przykład w formie społeczności u nas na, na Zanfi, czy w formie, nie wiem, jakiegoś Discorda, czy jakiegoś innego, innego produktu. Tam też trzeba będzie z ludźmi pisać. Czy prywatne wiadomości do ciebie bezpośrednio, więc ludzie też będą pisać do ciebie Bezpośrednio na LinkedInie, nie na Messengerze, na innych social mediach, gdziekolwiek cię tylko znajdą, <laughs> będą do ciebie pisać, szczególnie jeżeli tych klientów będzie no, większa liczba. No i teraz tak naprawdę każdą wiadomość trzeba przeczytać, przeanalizować, odpowiedzieć coś na nią, no i zidentyfikować, jak ona jest istotna, tak? Jeżeli to jest jakiś feature request z czymś, czego nie będziesz w ogóle wprowadzał, no to możesz olać tą wiadomość na początku, tak odpisać w wolnej chwili. Natomiast często klienci potrafią znaleźć jakieś krytyczne błędy, które są do zrobienia A S A P, więc nie możemy w ogóle ignorować tej komunikacji. No i na tym etapie rozwoju produktu, na tym wczesnym etapie rozwoju produktu, gdzie jesteśmy sami, gdzie walczymy o każdego klienta, nie możemy ignorować tych wiadomości, bo to jest prosta droga do tego, żeby klientów płacących nie mieć albo ich stracić. Więc to po prostu wymaga poświęcenia i wymaga czasu, ale oczywiście jest pewnym takim plusem nowych aplikacji, no bo tej komunikacji będzie jeszcze aż tak dużo w porównaniu do aplikacji, która ma na przykład dziesięć tysięcy czy pięćdziesiąt tysięcy klientów, no to tam trzeba wprowadzać systemy automatyczne, jakieś A I, dział cały supportu i tak dalej. Natomiast ty masz przewagę. No ale to i tak wymaga czasu. A to jeszcze nie wszystko, więc przechodzimy do kolejnej kategorii. I kolejną kategorią jest edukacja, więc my musimy naszych klientów edukować, jak nasza aplikacja działa. To, że zrobisz stronę i że ty wiesz, jak aplikacja działa i myślisz, że wszyscy się domyślą, no może nie wystarczyć. Prawdopodobnie będziesz musiał po prostu aktywnie edukować swoich klientów, swoich użytkowników. I co na taką edukację może się składać? Więc pierwsza rzecz, opis aplikacji na stronie głównej, opis poszczególnych funkcji, zastosowań aplikacji, instrukcje wideo, takie ogólne z lotu ptaka i szczegółowe, jak działa każda kolejna funkcja. Instrukcje tekstowe, czyli to samo co na wideo, tylko w formie tekstowej, bo część osób będzie chciało oglądać wideo, część będzie chciało przeczytać. F A Q, jakieś najczęściej zadawane pytania, artykuły, case study, czyli z jednej strony piszemy artykuły na przykład na naszego bloga, żeby zainteresować ludzi, żeby budować S E O, z drugiej strony robimy case study z obecnymi klientami, żeby kolejni przychodzili i mieli taki social proof, dowód, że ta aplikacja działa i jest faktycznie, ktoś z niej korzysta, <laughs> ktoś, ktoś realny i że ja mam mniejsze zagrożenie z tego, że ja też będę z niej korzystał, bo no, jeżeli ktoś już zaufał, jeżeli jest grono klientów, no to mi będzie łatwiej, więc te case study też są bardzo istotne. Spotkania demo, tak? Czyli to jest pewna, pe-, pewien rodzaj edukacji. Klient chce się dowiedzieć, porozmawiać z tobą, zobaczyć, jak aplikacja działa, e, zobaczyć, jak to wygląda w praktyce, bo być może strona po prostu nie będzie nic mu mówiła. Tutaj mamy też rozróżnienie na różne typy produktów. Jedne są produktami takimi typu self-served, czyli po prostu Użytkownik wchodzi, sam wszystko robi, ogląda jakieś tutoriale, podpina kartę i, i tyle. A z drugiej strony mamy takie bardziej produkty, które wymagają wdrożenia, spotkania demo, jakichś na przykład kilku spotkań, jakieś połączenia różnych rzeczy, integracji, migracji danych i tak dalej, i tak dalej. Takie droższe produkty, więc to też jest kolejny czas. No i oczywiście tematy związane z webinarami, czyli takimi szkoleniami nie jak demo jeden do jednego, tylko jeden do wielu, czyli ja robię demo, ale przychodzi na przykład stu potencjalnych klientów. Kolejną kategorią, niezwykle istotną kategorią zadań foundera jest marketing. Więc na początku no nie będziesz miał kasy, żeby zatrudniać jakiś dział marketingu, ekspertów i tak dalej, więc trzeba będzie robić to samemu. Tutaj może pomóc jakiś wspólnik bardziej biznesowy, tak osoba, która się tym, tym zajmie. Natomiast jeżeli chcesz być takim one man army, no to te zadania marketingowe spadną na ciebie. Przede wszystkim w zadaniach tej kategorii naszym celem jest pozyskanie użytkowników, żeby oni się w ogóle dowiedzieli o tym, że nasza aplikacja istnieje i następnie dowiedzieli się, jak ona działa i zdecydowali, czy chcą w ogóle z niej skorzystać. I co tu się składa na te działania marketingowe? Więc pierwsza rzecz, edukacja, to w poprzednim punkcie omówiłem dosyć szczegółowo. Druga rzecz, tworzenie ogólnych treści związanych z twoją branżą i problemami, które rozwiązuje twoja aplikacja, tak? Czyli na przykład odpalamy bloga, czy podcast, czy, czy YouTube'a, czy social media i pokazujemy różne problemy, niekoniecznie działanie aplikacji, jak działają funkcje, tylko raczej jakie są problemy, jakie są potencjalne rozwiązania, gdzie tam nasza aplikacja się tak naprawdę wpasowuje, tak? Ale edukujemy tutaj nasz rynek. Social media, tak? To jest kolejne, kolejne miejsce, gdzie będziemy robić jakieś działania marketingowe. Blog, podcast, YouTube, wszystkie te, te kanały możemy wykorzystać. Poprawna analityka i badanie konwersji. To też jest trudny temat, czyli my chcemy wiedzieć, skąd ludzie przychodzą na stronę, ile tych ludzi przychodzi, czy jest więcej, czy jest mniej, jak to rośnie, z jakich kanałów, czy zakładają konta testowe, triale i tak dalej. I potem ile osób z tych triali przychodzi na wersję, wersję płatną, więc ta analityka jest bardzo, bardzo istotna również. Optymalizacja pod S E O, czyli sprawdzanie, czy się wyskakujemy na jakieś frazy kluczowe, jak to w ogóle wygląda i też budowa, budowa treści pod, pod S E O. Gościnne występy u innych twórców. Na przykład my jako founderzy możemy chodzić po podcastach, po różnych kanałach YouTube'owych, po live'ach, webinarach, Instagramach innych osób i dawać gościnne wywiady, opowiadać o tym, co robimy, o naszej drodze, o naszej aplikacji, czy to bardziej w takich kanałach branżowych, czy to bardziej w kanałach związanych z na przykład z drogą, drogą twórcy aplikacji, drogą foundera. Tak na, na, na przykład można przyjść do mnie do podcastu i porozmawiać o, o swoim produkcie. Więc to jest kolejna, kolejna rzecz. Płatne kampanie reklamowe, czyli wszystko, co związane z płatnym ruchem, Facebook Ads, Google Ads, YouTube Ads, LinkedIn, TikTok i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz, to oczywiście musi być dobrze połączone z tą analityką, żeby badać, czy faktycznie to, to nam działa. No i kolejna rzecz, kampanie mailowe, czyli na przykład kampanie takie marketingowe do naszych użytkowników takich trialowych, darmowych, czy tych, którzy nie przeszli jeszcze na płatne plany, czy komunikacja już później, po, jakby posprzedażowa do klientów naszej aplikacji, takich płacących, tak? Tutaj też to, to już nie jest stricte marketing, to jest raczej customer success, czyli utrzymanie klienta. Natomiast tutaj też to też wymaga czasu. Jeżeli wprowadzamy jakąś nową funkcję, chcemy wszystkich ludzi poinformować, no to też musimy wejść do tego systemu mailowego, napisać maila i go wysłać. Tak? To jest kolejny czas. Kolejną kategorią są rozmowy z klientami, więc każdego dnia będziesz rozmawiał czy z przyszłymi, czy z obecnymi klientami swojej aplikacji. To już trochę poruszyliśmy w poprzednich kategoriach, natomiast tutaj tak podsumowując, jakie zadania Cię czekają w kontekście rozmów, interakcji z klientami. Na przykład pisanie osobistych wiadomości do osób, które założyły konto. Jeżeli chcemy zwiększyć konwersję, zwiększyć zainteresowanie ludzi na wczesnych etapach naszej aplikacji i oni na przykład przychodzą na nasz landing page i zostawiają swojego maila, jeszcze nie ma produktu, no to musimy się z nimi kontaktować i z nimi rozmawiać, próbując jakby ciągnąć naszą, naszą konwersację, tak żeby oni po prostu potem chętnie dołączyli jako płatni klienci. Rozmowy telefoniczne, jeżeli mamy tutaj jakiś element, element telefonów, spotkania online z klientami, czyli właśnie spotkania demo, jakieś zoomy, calle i tak dalej. Śledzenie statusu kontaktu z klientami, to też jest ciekawy temat, czyli jak ja się skontaktuję z jakimś klientem, na przykład mailowo, no to tak naprawdę ja za trzy dni mogę o tym zapomnieć <laughs> i nie wiedzieć, co robić dalej, w ogóle jakby olać, olać ten temat, więc ja muszę zapisywać każdy ten kontakt z klientami, tak żeby móc potem zrobić follow-up, zobaczyć, kto odpisał, kto nie odpisał, żeby potencjalnie tego klienta potem zamknąć w osobę płacącą. Follow-upy, tak? To się jakby jest rozwinięciem tego poprzedniego punktu, czyli jeżeli ktoś nie odpisze raz, drugi, trzeci, no to po prostu muszę robić follow-upy, tak? Może on nie dostał tej wiadomości, może ją zignorował, nie miał czasu, więc minimum robię to minimum dwa razy, minimum trzy razy, najlepiej w ogóle robić to cztery pięć razy. Jeżeli rozmawiamy z jakimś klientem, a on nagle przestaje się odzywać, no to warto próbować tą komunikację utrzymać. No i oczywiście kwestie negocjacji, czyli część klientów powie, no dobra, ja do ciebie przyjdę, ale jak zrobisz taką funkcję. Albo ja do ciebie przyjdę do aplikacji, jeżeli rozszerzysz mi jakiś limit, albo coś. Tak, no to musimy negocjować i też podejmować decyzję, czy idziemy w to, czy nie, czy mówimy klientowi, że jest tak, jak jest i, i nic z tym nie można zrobić. No i ostatnia rzecz to jest zamykanie sprzedaży, czyli de facto już to konwertowanie klientów z marketingu jakby do, do płacących. Kolejną kategorią zadań są sprawy związane z zespołem, więc jeżeli jesteśmy sami, no to to wszystko nam oczywiście odpada, ale jeżeli mamy albo wspólnika, albo wspólników, Nie mówię już o inwestorach, albo pracowników, tak? No to dochodzi nam tutaj kwestia zespołu. Więc co tutaj możemy mieć, jakie możemy mieć zadania? Wspólnicy. Podział udziałów, musimy się jakoś dogadać na podział tych udziałów. Podział pracy, kto jak pracuje, co robi, kiedy to robi i tak dalej. Podejmowanie decyzji, więc jak mamy wspólników, jesteśmy powiedzmy na równi decyzyjni, tak? Nie ma jednej wydelegowanej osoby, która podejmuje wszystkie decyzje, tak? Część, jedne, jedne z decyzji jakby podejmuje na przykład jeden wspólnik biznesowe, a drugie techniczne podejmuje drugi wspólnik, na przykład C T O, lub jakoś robimy to razem, no trzeba to tutaj zdecydować. No i każda decyzja być może wymaga omówienia. Spotkania. No tutaj trzeba się spotykać też ze wspólnikami, rozmawiać o rozwoju aplikacji, to też jest kolejny czas. Rozwiązywanie konfliktów, niestety często pojawiają się jakieś konflikty w zespołach między wspólnikami i to też jest rzecz, którą trzeba będzie prędzej czy później zaadresować. Ale na pewnym etapie rozwoju naszej aplikacji zaczniemy zatrudniać ludzi. I wtedy zacznie się naprawdę zabawa na dobre. Więc co mamy tutaj do zrobienia? Rekrutacja, zatrudnianie takie fizyczne, podpisywanie umów, wszystkie, wszystkie kwestie związane z biurokracją, definiowanie obowiązków, co ta osoba ma robić, onboarding tej osoby, czyli jakieś dostępy, jakieś, jakieś rzeczy, które, które ta osoba musi po prostu dostać, tak żeby mogła zacząć pracę. Sprawdzanie postępu pracy, więc nie możemy rzucić takiej osoby i powiedzieć, dobra, to sobie rób, co tam chcesz. Tak, no musimy po prostu wyznaczać zadania i potem sprawdzać, czy te zadania zostały zrobione. Spotkania zespołowe. Warto się spotykać ze swoim zespołem, tak z raz w tygodniu. My na przykład w Zanfi mamy jedno spotkanie takie godzinne, dwugodzinne, między godziną a dwu, dwoma godzinami co tydzień. Wszyscy się spotykamy w formie takiej online'owej, więc to jest kolejny, kolejny czas. Rozmowy indywidualne, więc będą rozmowy się odbywały i zespołowo w grupie, i jeden na jeden, tak? Czy to kwestie jakieś związane z zadaniami danej osoby, konfliktami, jakimiś problemami, jakimiś negocjacjami i tak dalej. Wiadomo, im więcej ludzi, tym więcej takich rzeczy się pojawia. Urlopy. Więc ludzie będą chodzić na urlopy. Jeżeli masz pracowników, to jeden pójdzie na urlop, drugi, drugiemu zachoruje dziecko, trzeciemu będzie miał jakiś, jakąś rzecz w rodzinie, tak, będzie musiał gdzieś jechać, potem gdzieś wyjedzie na urlop też <laughs> i nagle, nagle tych tematów robi się więcej. Wypłata wynagrodzeń, więc trzeba też wejść na konto. Po pierwsze trzeba mieć pieniądze na to, a po drugie trzeba fizycznie, no ktoś musi wejść i po prostu raz w miesiącu te wypłaty zrobić. Motywowanie i leadership, tak, czyli my jako founderzy no musimy motywować ten nasz zespół i być takim koniem pociągowym troszeczkę, taką osobą, która ciągnie wszystkich do przodu. I nawet jak jest źle, to pozostaje mega, mega optymistyczna, bo jeżeli lider jest pesymistą i mówi ciągle, że jest źle, no to zespół po prostu odejdzie i tyle, tak? Więc trzeba tych ludzi motywować i trzeba pokazywać się od tej strony liderskiej. No i smutny temat, tak zwany offboarding, czyli zwalnianie ludzi, jeżeli coś się nie sprawdza, no to po prostu trzeba będzie prędzej czy później kogoś zwolnić. I zostają nam jeszcze dwie ostatnie kategorie, więc kategoria numer jeden, czyli płatności. Płatności od waszych klientów. No więc super, mamy pierwszych klientów, oni nam w jakiś sposób płacą, natomiast tutaj też się pojawia wiele zadań, które są problematyczne. Pierwsza rzecz, problem z podpinaniem karty. Klient nie może podpiąć karty, nie działa system, bank odrzuca kartę, tak? Czy, czy tam y, Stripe odrzuca kartę, kartę klienta. Trzeba to zdebugować, trzeba zobaczyć, być może trzeba się z bankiem skontaktować, klient to musi zrobić, przekazać nam informację, tak? Kolejny czas. Przeterminowane albo zablokowane karty, więc klient płaci, ma konto, wszystko jest spoko i nagle nie pobierają się środki, bo karta jest na przykład przeterminowana lub, lub została zablokowana, a klient nie odpowiada. No i co teraz, co teraz robimy? Blokujemy mu całkowicie konto, być może on nie wie o tym w ogóle, że to nie działa, ale ciężko się z nim skontaktować. Kolejne zadanie. Różnego rodzaju błędy w dokumentach, na przykład w fakturach, tak? No klient płaci, dostaje fakturę, a tu jest coś błąd, bo popełnił, nie wiem, zrobił literówkę gdzieś w nazwie firmy, trzeba zrobić korektę faktury. I takie rzeczy się zdarzają po prostu na, na co dzień. Jeżeli klient sam wpisuje dane, to się będą te dane czasami nie zgadzały i klient będzie prosił o fakturę. Jak również będą sytuacje, gdzie klient będzie chciał refund, zwrot środków, więc też faktury korygujące, zwrot pieniędzy, wszystko co się z tym wiąże. Zmiana planów na wyższe, niższe, zmiany okresów płatności. Jeżeli korzystamy na przykład ze Stripe'a i mamy to wszystko poogarniane, no to pół biedy, natomiast tak czy siak trzeba to gdzieś tam uwzględnić, bo klient może wejść na plan roczny, a potem chcieć zmniejszyć plan na na przykład tam miesięczny, a potem zrobić jeszcze jakąś operację <laughs> i niekoniecznie nasz system, to co zaimplementowaliśmy, to, to z czego korzystamy, obsługuje te wszystkie różne scenariusze. I czasami są, no nawet mimo tego, że używasz Stripe'a i niby wszystko to tam jest, to czasami są z tym problemy i wychodzą jakieś dziwne, dziwne sytuacje. Rabaty dla klientów, więc część osób będzie na jakichś takich indywidualnych warunkach, będzie negocjowała z tobą rabaty na, na aplikację, może na jakiś czas, może jakieś dodatkowe miesiące, może jakiś wyższy plan, może jakiś wyższy limit. Zależnie od tego, jaką masz aplikację i jak będziesz działał, no to takie rzeczy się też pojawią, bo ktoś powie, że przyjdzie do ciebie do aplikacji, ale jak mu dasz, nie wiem, dziesięć procent czy piętnaście procent rabatu i zależnie od tego, jak jesteś zdesperowany, no to możesz się po prostu na coś takiego zgodzić. No i to też jest kolejny czas, no bo trzeba jakoś naliczyć ten rabat, trzeba to jakoś śledzić, trzeba też decydować, tak? Bo pamiętajmy, że każde z zadań wiąże się z procesem decyzyjnym, czyli ja muszę wykonać jakąś pracę umysłową I podjęcie na przykład pięćdziesięciu decyzji w jednego dnia to jest mega wykańczający temat, więc to nie jest tylko tak, że poświęcamy czas, bo coś robimy, faktycznie klikamy na komputerze, ale ta decyzja zabiera nam zasoby intelektualne. No i oczywiście puszka Pandory, czyli rozliczenia międzynarodowe. Jeżeli działamy w formie takiej globalnej, sprzedajemy na cały świat czy, czy do różnych krajów, no to kwestie związane z vatami, z fakturami, z tym wszystkim gdzieś tutaj nas, nas dotyczą. To jest kolejny temat do zaadresowania. Myślę, że nagram osobne wideo w ogóle w tym temacie, bo to jest temat bardzo, bardzo też no, kłopotliwy dla wielu osób. No i ostatnia kategoria zadań twórcy aplikacji SaaS to są tematy związane z księgowością i ze sprawami prawnymi. Więc nie tylko faktury, ale również po pierwsze forma działalności, czy robimy to na J D G, na działalności jednoosobowej, czy zakładamy spółkę, a może jakąś prostą spółkę akcyjną, a może komandytową, a może taką, a może taką, a jaki notariusz, a może przez internet, jak to w ogóle ogarnąć, a księgowość, kto to będzie rozliczał, jak to wszystko ugryźć. Kontakt z księgowością to też jest czas, tak? Yy, przykładowo mamy spółkę i mamy księgowość, ta księgowość co miesiąc potrzebuje dokumenty od nas, potrzebuje jakieś wyciągi z konta. Czasami wyślemy dokumenty, wyślemy faktury, czy te, te, ta osoba z księgowości ma do tego dostęp na jakimś, nie wiem, folderze, na, jakim, na jakiejś chmurze. No i pisze nam, tu się coś nie zgadza, tego nie ma zaksięgowanego, albo nie ma faktury na tą płatność, tak? To też jest dodatkowy czas, ten kontakt, kontakt z księgowością. Zbieranie i dostarczanie dokumentów, no to się można może do tego zaliczyć, do tego poprzedniego punktu, czyli my na koniec miesiąca musimy zebrać te wszystkie dokumenty, na przykład kupowaliśmy domenę, kupowaliśmy hosting, tutaj jakaś chmura, tutaj jakiś tam Vercel, GitHub i tak dalej, musimy te faktury zebrać i udostępnić do przetwarzania dla, dla księgowości. Sprawozdania finansowe. Jeżeli mamy spółkę z o o, no to raz do roku czekają nas sprawozdania finansowe i to też trzeba podpisać, to też trzeba gdzieś poprzesyłać, pouzupełniać te dokumenty. Oczywiście to na ogół księgowość się tym zajmuje, natomiast my i tak musimy usiąść i pewne rzeczy porobić. Płacenie podatków, zusów i innego typu opłat takich, powiedzmy, skarbowych, to też trzeba usiąść i, i zrobić ten przelew, przelew podatku i to też jest dodatkowy czas. Umowy ze współpracownikami, podwykonawcami, ze wspólnikami, tak? Wszystkie te tematy, których niespecjalnie lubimy, ale które muszą być wykonane, szczególnie jak się potem źle tematy potoczą. Jeżeli wszystko jest dobrze, to nikt tych umów potem nie bierze w ogóle do ręki. Natomiast jak jest źle, to wtedy te umowy się, się przydają. Regulaminy, polityki prywatności, wszystkie te dokumenty związane z samą aplikacją, z przetwarzaniem danych, ze wszystkim, co, co wokół waszej, waszej usługi. Plus dokumenty Takie wewnętrzne, na potrzeby właśnie RODO, tak? Tam jest cały wykaz dokumentów, które powinniśmy mieć, jakieś listy czynności, które my wykonujemy na danych, tak? Czynności przetwarzania danych i tego jest więcej, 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 więcej. To szczególnie jak już troszeczkę się rozwiniemy, to warto, warto o to zadbać. No ale to też jest coś, co de facto leży w gestii foundera. No on musi znaleźć jakiegoś prawnika, który mu w tym pomoże, lub na przykład wziąć jakieś szablony tego typu rzeczy z miejsc typu, nie wiem, Akademia SaaS na przykład u mnie. No i musi się, się o to gdzieś tam zatroszczyć. Przetwarzanie danych, tak, czyli wszystkie tematy związane też z danymi, czy od strony aplikacji, od strony bezpieczeństwa, od strony dokumentacji, od strony prawnej, zależnie jakie dane przetwarzamy, to różne, różne mamy obowiązki do spełnienia. No i tak, słuchajcie, to jest mniej więcej tyle. To tak z grubsza, czym founder się musi zajmować. No i pamiętajmy, że na początku no pewnie nie będziemy mieli wielkiego kapitału, żeby zatrudniać dedykowane osoby do wszystkich tych rzeczy. Będziemy musieli to robić albo sami, albo oczywiście no, księgowości czy tematów prawnych no nie radzę robić samemu. Wszystkie inne możemy gdzieś tam zaadresować, ale już teraz widzicie, jak dużo jest tych obowiązków poza samą budową produktu. Sama budowa produktu, którą omówiłem, składa się też z dziesięciu do piętnastu punktów, gdzie musimy decydować, co budujemy, jak to będzie wyglądało, jak to będzie działało, a tutaj bugi, a tu nowe funkcje, a tu priorytetyzacja, a tu nowe feature'y i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A tych kategorii jest dużo. Uff, więc mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i otworzył Ci troszeczkę oczy. Jeżeli tak, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie subskrypcji, żebyś dostał, dostała informacje o nowych filmach. Dzięki za dzisiaj i do następnego.